Robię challenge. Będę śpiewać. Byle co. Robię challenge i nie wiem, co będę śpiewać, bo rymować w takich challenge'ach się nie da. No cóż, kto tak umie, to jest super, czyli każdy mój fan. Ja sobie robię tutaj, co chcę i nagrywam na YouTube'a, ile chcę, bo wiem, że ciągle powtarzam chcę, no ale rymy muszą być, no bo jak to nie? Zobaczcie na tą deskę, tadam, od spodu taka jest, Mm-mm. Ma koła czarne, a ona od spodu jest żółto-różowa. I ja wiem, że wy też taką chcecie mieć w prawdziwym życiu, bo to zabawkowa jest. No ale wiem, że ty też taką chcesz, więc napiszcie w komentarzach, czy taką chcecie.